Kaczkę smażymy na suchej, rozgrzanej patelni. My mamy specjalną patelnię o grubym dnie oraz która jest wysoka, ponieważ będziemy w tym przyrządzać już całe danie. Z kaczki wytopi się tłuszcz, który bardzo szkoda by było zmarnować, ponieważ jest, jest dla naszego zdrowia bardzo ważny. Po około siedmiu minutach przekładamy na drugą stronę. Po następnych pięciu minutach zdejmujemy kaczkę z patelni i po zdjęciu możemy dodać dwie, łyża-, dwie łyżeczki curry. Następnie dodajemy mleczko kokosowe. Ładnie wymieszajmy, żeby curry się połączyło z mleczkiem. Obcinamy dupkę i siekamy na małe kawałeczki. Pokrojony por wrzucamy do curry. Teraz dodajemy posiekanego ananasa. Mieszamy. Zostawiamy na kilka minut, żeby się poddusiło i pokroimy w tym czasie piersi kaczki. Kroimy w poprzek włókien. Wrzucamy kaczkę wraz z pomidorkami. Zostawimy to na dwadzieścia minut, żeby się pogotowało. I w tym czasie zajmiemy się ryżem. Wrzącej, osolonej wody w proporcjach jedna druga wrzucamy ryż. Jedna druga, czyli dwie szklanki wody, jedna szklanka ryżu.
Gdy ryż się ugotował, nakładamy porcję dla jednej osoby. Zależy, ile kto lubi. Ktoś lubi więcej, ktoś lubi mniej. Tyle, ile chce każdy. Teraz curry. Dość mocno się nam zredukowało. Tak powinno być. Nie powinien być to sos wodny taki, tylko to powinien być ładny, gęsty sos.